Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ripekk25 i jest ze mną.
Duppertini.
I dzisiaj pokażę Wam, jak zdobyć łuk na 43 levelu u Flinexa. Najpierw trzeba na niego kliknąć, no to pokaż, co tam masz i od kogo mogę uzyskać takie pozwolenie. Mówi nam, że od Bonifacego. Idziemy do Bonifacego. I czekam, aż się załaduje. I musimy do niego odpowiednio zagadać. On czegoś potrzebuje i potrzebuje trzech składników.
Trzech składników.
Jest to papier, pióro orła górskiego, pióro orła górskiego albo czarnego
No.
i
Inkaust.
ukaust, który robi się z echinacei i róży.
Atrament.
No to jak już weźmiemy sobie tego questa, udajemy się do Karkahan i tam rozmawiamy z alchemikiem.
No tak, echinaceę można znaleźć w kanionie Straceńców. Tam jest najłatwiej, tam jest tam około trzech rośnie.
Można ją też zniszczyć na środku w mistycznym borze,
Nie w mistycznym, w cienistym borze. Tam, gdzie jest ta elita Pollo.
ale w mistycznym jedna też jest. Dobra, w Niedźwiedzim Uskoku też jest i w wiosce pszczelarzy. I udajemy się do alchemika Kaliopsa i mówimy mu, czy potrafisz sporządzić inkaust.
Kaliposa, Karkahan,
Okej.
Atrament.
<coughs> Chyba tak, możesz zobaczyć, klikamy i dostajemy atrament. I teraz udajemy się do burmistrza Weder. Z piórem niego od burmistrza.
A ja też nie pamiętam tych questów. Robiłem je 20 leveli temu, także mam prawo zapomnieć.
No. Dobra, do Eder.
Okej. Udajemy się do burmistrza, który jest w domu burmistrza. Jak sama nazwa wskazuje.
To chyba oczywiste. I znowu nie ten lot, co chciałem. Z gnoli. Niestety.
Tak to jest, jak się... Kogo ty bijesz? Teraz. I
Furuka Kozuga. Biłem przed chwilą.
klikamy, szukam papieru dla Bonifacego. Dalej. <clears throat> Ok. I idziemy do <clears throat> Bonifacego. <clears throat> Co tam popijasz?
A herbatkę?
Ok. I klikamy na Bonifacego. Chyba mam już wszystko, czego potrzebujesz. Dalej dostajemy 22,8K punktów doświadczenia i <clears throat> zezwolenie na kupowanie u Flinexa.
A i uwaga, w sklepie są trochę duże ceny, więc trzeba mieć trochę gotówki przy sobie, żeby ten łuk i kuszę zdobyć.
No.
Tam od niego, Flinexa.
<clears throat> Dobra. I w porządku, teraz będę mógł z tą handlować. Ok. I ma bardzo fajny łuk refleksyjny. Trochę nie widać, więc może trochę wezmę ten, <clears throat> który ma przebicie pancerza plus 20%, SA plus 19, głęboką ranę plus 8% szans na 114 obrażeń i wiąże po kupieniu. 19,8K i kupujemy i ściągamy kuszę to loka. Sprzedajemy. Po co nam? Aha, okej. I
Szkoda, że tylko dwie są te bronie dystansowe. Fajnie jakby było więcej, bo są dobre nawet.
no. No. Byłoby fajnie. Ale dobra. No to na tyle w dzisiejszym odcinku. My się z wami żegnamy. Cześć.
Pa!